Mhm.
Bałab.
Bałap.
Uwielbiam potężnie robić bałap. Ach, ale tak to sobie mogę tylko pozwolić na Shreku.
Na bałap?
No. Ja taki prawdziwy. Od serca. Ja <laughs> chyba nie dolecę, bo super ser poleciała nisko jest.
Mhm. Mhm.
No co ci mam powiedzieć?
Mhm.
Trudne mi się wylosowało.
O, ja też nie dolecę. Mhm.
<laughs> To, to, to dopiero... Mm, mm.
No to nieźle.
No to nieźle, Sebastian. Fajnie ma.
No kurwa, i nie umiem z wody wyleźć. Mhm.
Z wody nie
Mhm. Z, z wody to umiem. Ja jebę.
Jak zapierdolił! Aha!
Nienawistny Polak.
Kaspi wleciał na pełnej kurwie ślizgiem i pota. Szu.
<laughs> Ja jebę.
Jest.
Tak, ty robisz zazwyczaj. Mhm.
No, exactly that.
Mhm.
Tutaj są trzy beczułki.
No przestań do mnie strzelać, ty pedale jebany.
Niszczy, niszczy to.
W sumie to mogę napierdalać i tak. Dobra, mam tylko jednego shotgunsa niestety. Ale mam Uzi, dobra.
O, dostałem sześćdziesiąt pięć. Ole, ją zlikwidowałem, kurwa,
Likwidacja.
Potwierdzone.
Likwidacja, kurwa.
Kill confirmed.
<laughs> Kill confirmed. Uwielbiałeś, co nie?
Tak.
Kurwa.
Tak się fajnie expiło na kill confirmed.
To był najlepszy tryb B O cztery.
Je... No tutaj też jest.
Mhm.
Fajnie mi się grało, jak było fuck you, Zenzork, fuck you. I to bez powodu, ja się nic nie odzywałem, nic nie zrobiłem, po prostu drugi byłem i wcale nie miałem jakiegoś super skora. I typ się oburzył na sam koniec. Yes.
No kurwa, ale to...
Fuck off. Xenzorg. Fuck off.
O, kroki.
Czemu bijesz bota?
A, aha, pewno na strzelał bota, nie?
Yes.
Yes.
To nieźle.
Ok. To jest duży gar.
<coughs> Bo wyrzucam spermę.
Ale to przy wszystkich. X D.
Mm.
Mogę to dać.
Nie masz styczność.
Tarczę włącz jest tutaj. Ale po chuj ja to mówię, jak fuck off zjem. <clears throat>
Nie w miejscu serca.
Jeszcze sześciu frajerów Excalibur. Kalibarem.
Excalibur.
Kapibarem. Jezus.
<coughs> Dobra, trzeba fuck off zrobić.
No.
Excalibur.
Kalibrina. Kalibrina, Piotrek z Widu wypił Drina. Jest.
No, trochę tak.
Ej, ja jutro idę chyba.
<laughs> Jutro idę. Jak ćpun się obudził.
A, czyli co, podoba ci się reklama?
Tak.
<laughs> No to super.
Ćpun się w nało obudził.
Ale zobacz, znowu poświęci tę stówę, czy ile tam u ciebie będzie kosztować?
Mhm.
Będzie to...
Jeśli znajdę.
A to ma... No,
No w Łodzi na pewno znajdziesz. Jak w Częstochowie jest to.
No.
no ale nawet mógłbyś przez neta zamówić do paczkomatu, no tylko wyszłoby, wyszłoby pewno drożej.
No i byś musiał czekać. Wejdziesz do pierwszego sklepu.
No właśnie, ja nie chciałem czekać. Ja mogłem zamówić na jutro na przykład, ale mówię fuck off, ja to idę dzisiaj, pojadę na miasto specjalnie.
W galeriach na pewno jest.
Yes.
Ciekawe jak mnie zamuli.
No, powiem ci, że po dwóch godzinach będziesz zadowolony.
Musisz złankować na bo.
Ja tak dwie godziny coś i nadal jestem ućpany i chyba jestem w tym piku. Nadal jest.
Piku.
No, chodźmy.
Tam zrespiły pedały.
Mhm.
Nie, uf nie ufałeś temu produktowi.
Ale jadę.
Zostałeś przekonany?
Tak, zostałem.
Do pedałku? To widzisz.
Mhm.
Coś po lewej, coś po lewej.
Ja się śmiałeś.
<laughs>
To ja...
Chodźcie tu może.
Holy.
Tutaj. Nie, poszli na górę.
O, o. O, oho.
Sobie
Mm.
Motylk.
O, jest pedał.
Gdzie?
Czekaj, dobrze widziałem?
Ja motylka widziałem takiego w chuj dużego.
<coughs> Chyba... <coughs> Chyba właśnie widziałem jakąś biedronkę czy coś. A.
Kurwa, te biedronki też
No, to jest straszne.
Googly eyes takie. Mm-hmm. No gdzie jest aerialist, kurwa?
No właśnie, takie samo pytanie mam.
Dobra, tactical.
Party time. A, a.
Weź se kant.
Dziękuję ci.
Oho! Po lewej jakiś pedaliska straszna.
O, ja fuck off robię? Nie. Jakimś cudem nie dostałem damage.
Tam się napierdalają pedały.
O kurwa.
To są owocki.
No, a nie da się ich bezpośrednio zaznaczyć, lolu.
O!
Ale księżyc jest i teraz takie Tsukuyomi na dwieście sześć. Sharingan.
Sharingan What's
Boże, ale zapierdalam. Holy. To jest Motto Hayai.
Jakiś pedał leci.
Ej, to jest szybciej i się już nie da jechać. Podbiegam, jestem blisko pedałów, kind of. Boże, jacy są wolni wszyscy. Holy. O, tam skacze pedał.
Młociarz.
I leci teraz materialista.
Mhm. O, nabój na śmieci. Bam, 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 bam.
A, wspina się, jest na dachu. Dostał za czterdzieści to to jest.
Widzę.
Pęknięty chyba. Rakietą napierdala. Ciekawe jak mnie trafi pod takim kątem typie. Wyjebany, leży. Tarczę włączył ktoś, wow. Tu pod tym drzewem jest.
Na drzewie jest. O, znokowałem, co?
What? Tym mieczem? Jest kolejny, kolejny jest.
Excaliburem, co? Co to tak? Oho. Jest na dachu. Dostał.
Ale dostał za sto siedemdziesiąt dwa. Ja
Leci
Letnik, letnik.
pierdolę.
pedał. Bije mnie. Tu z górki gdzieś. Tu z góry jest pedał.
Tak.
Zaraz będzie musiał zejść. Zaraz będzie musiał zejść i tak. Młotem fuck off robi.
Kolejny leci pedał.
Tam już jest typ, ten, tym młotem, to fuck off z nim.
I tu pedał jest przede mną.
Okej.
Ale chyba już gdzieś tam.
Nie chodziło ci o mnie czasem?
Nie. Chodziło mi o pedała. Chyba że jesteś pedałem, no to ok. Bije mnie.
Okay. <clears throat> Za nami.
Wioska, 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 wioska.
Na tym dachu?
Tak.
Ja się uleczę i zaraz będę.
Za nami zrespili znowu. Ja pierdolę, co tu się odkurwia.
Ja się młotem.
Gdzie jest ten pedał za nami?
Skacze typ.
A dobra, widzę.
Tam młotem skacze.
To właśnie ten pedał. Tam. Aha, fajnie zaznacza. Tam jest pedał.
Idziemy tam.
Ale go tam na bus smrodzisz.
Idziemy do niego. Tego pedała.
Tak.
A nie, to Kacpif smrodzi go.
Macie rakiety? Piotrek, Piotrek.
Dwie.
Ja nie mam. Fuck off robi chyba? A nie, to Piotr tak szu.
Ja fuck off robię, jest.
Furra jest.
Fura mięsna.
Halo, pedale. Ty pedale.
What is that fucking pedał?
Ty pedale. Może w krzakach tu jest.
O kurwa.
Młota chyba nie używał ten pedał.
Ma ktoś chleb granicy?
Ja mam.
Dzięki. Uuu.
Strzały tam yy, po skosie słychać.
I młot, ten pedał. To ten pedał.
No w tamtą stronę.
Strzela się z kimś ten pedał.
Ale to tak odchodzi od strefy, to chyba nie ma co już.
To co, czekamy tu na tych pedałów?
Tak, ja bym zaczekał.
Chy- chyba ta.
No to chodźcie pedały. I was zniszczymy.
Dajcie rakiety, dajcie rakiety.
Już nie mam, więc...
Ja mam zero rakiet.
Ja nie mam.
Dobra, jak nie macie, to
Ja mam strzały tylko.
O. To nie wiem, pełen zapas.
No i co te pedały?
są.
No powinny... Są.
To...
Pedał dostał jeden, a tam bota ma wykupionego, ten bot się zgliczował tak w miejscu.
Jest, fajnie biega. O, i nagle szu!
E, po prawej jadą samochodem pedały.
Jest.
Jadą <laughs> samochodem pedały.
<laughs> Ty cały czas mówisz pedały.
Tu będzie strefa kolejna.
Więc...
Jak coś.
O, ktoś z lewej strzela.
No to te pedały.
Naprzeciwka, jak...
No fajnie, że jestem za drzewem i dostaję te pedale.
Ma ktoś... Nie ma nikogo rury do leczenia, nie?
Nie.
Nie. Ty pedale. Thanks. Holy.
Ten będzie tutaj jeden gdzieś.
Jest za tym żywopłotem. Pedały z górki! Kurwa, no to fajnie.
Mamy meduzy lecznicze obok siebie.
Właśnie mnie zbambuzlowała jedna.
W tej stodole takiej małej. Uciekł.
Hmm.
I, i.
No tam jest. Dostał.
Pedały?
No nie wiem,
Pedały. Pedały perhaps. <laughs>
Idę do zrzutu.
Tu.
Pedały.
Aha, nie wyskoczyłem, to nie mam staminę. Mm.
Najgorzej. Aha.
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 Świeży spray? O.
Aha.
Tutaj, tutaj.
No ja mam pięć tych i cię leczyłem wcześniej. Chcesz, żebym cię wyleczył teraz?
Aha.
Aha. Aha, co za pedał wstrętny.
Aha, jeszcze raz.
Ale będą. O, ho, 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 ho.
Aha. Strzelają z tej górki pedały.
Dostałem z góry. <laughs> Pedał.
No jak mam nazwać pedałów?
No strzela do mnie ten pedał.
Ej, chodźmy, bo strefa będzie tam. Kurwa, puść mnie, ty pedale. No właśnie, jak mam nazwać pedała, no. Tu będzie środek kolejnej malutkiej strefeczki.
Okej, then.
Bardzo będzie malutka.
Ja pierdolę, no ile jest ludzi?
Jak tu jest środek strefy i tu jeszcze będzie w strefie. Będzie bardzo malutka, jak ta ośmiolatka, którą... No, nie będę mówił jak.
Dwie kreski, by the way.
Bije mnie pedał. No zostaw mnie, ty pedale. Jezu, jak ja nienawidzę pedału.
Na dole chyba pedał biegł.
Za tym drzewem, za tym drzewem.
Leci.
W sensie tam, ale nie wiem.
Tam jest.
Tu pedał podskakuje.
No bo dostał.
Tu z lewej będzie. Uważaj, Piotrek.
Trzy kreski mamy.
Jest właśnie tu.
Jest za tym tym.
Strzela. Strzela pedał.
O kurwa, ale odpierdoliłem, koniec.
Kolejna strefa będzie tam. Gdzie tam? Tam będzie strefa. Taka malusiu, siu, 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 sia.
Odpierdoliłem, koniec. Trzy kreski mam przy sobie. O kurwa, tutaj przy mnie są przeciwnicy, ci co nas huntują.
You dead.
Hop.
Widać kroki.
No.
Ale to oni tu wejdą? Wejdą. Mhm.
Dobra, mamy strefę.
Tu mają linkę. A strefa następna będzie w tych drzewach takich żółtych tam.
To musi... O.
Ale kampią tam pedały. Nie macie jakichś tych? Łeb mu wystawał. Idą, będą szli szybko, atak! Atak ich wszystkich. Zobacz.
No, dajemy ich.
Od razu jak wyjdą, to ich...
Od razu.
Jeden prawie nie żyje.
Dostał. Z daleka jakiś pedał bije.
Z daleka mnie bije właśnie.
Wyszły pedały. Dwa razy, co? Go trafiłem pod rząd. Słucham. Jest pedał z tym.
O, przy mnie jest pedał. Zabiłem jednego pedała i od razu zdechł.
Nice. W te liście. W liściach jest pedał. Dostał dwa razy, co?
A jest. Dobra.
Dwa razy go... Wow. I za kamieniem pedał. I koniec.
Prawie skałka rozwalona. O, powalony.
Jeszcze gdzieś pedały. Leci tam pedał.
Leci.
W strefie jest pedał.
Serio?
Zdechnie.
Za tobą, Nabu.
Jeszcze jeden.
Dwóch?
Jeszcze jeden tylko. Leczy się wyrzutnią.
Fuck off go zrobiłem.
Holy.
Pełno.